Siema, z tej strony Ister i dzisiaj będziemy tepać się do oszustów z czatu i zobaczymy, co mają nam do zaoferowania. Czy dadzą nam itemki, czy jakiś sojusz, czy będziemy musieli ich zabić, bo oni będą chcieli nas zabić. Mamy już topkę trzecią killi. Myślę, że dzisiaj sobie na spokojnie wbijemy top dwa. No tego już nie dogonimy. Jeżeli chodzi o konkurs, to na końcu odcinka są wyniki konkursu, więc łapcie secika i serduszka dodatkowe. Dobra, tu kolega tepa i mówi, że da nam itemki na start. Zobaczymy, czy to prawda. Tepamy się do kolegi. Tepnął nas, tepnął nas. Dobra, zobaczmy, jakie ma itemki na start dla nas kolega. Przygotuję sobie siekierę od razu. Oj, jest kolega, dostał laga. Mamy go. Pierwszy kilek, pierwszy kilek. No niestety tutaj za dużo oporu nie było. O, tutaj widzę gościa, kto chce grać razem. T P A, T P A Nix, Nixcia. Zobaczymy, czy nas tepnie. Ciekawe, czy to dziewczyna swoją drogą. Wrzucimy sobie niepotrzebne jakieś itemki. Tepnął nas, dobra. Tylko nie mam watera. A nie, mam watera, dobra. Zobaczmy, gdzie będziemy. Dobra, rozwaliłem to, rozwaliłem to. Dwa kile, dwa kile są. Jeden. I gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi? Ucieka nam w podziemiach. Jest woda, jest woda. No i mamy dwa kile, elegancko. Mamy już trzy serduszka z tego tepania. O, tepnął nas, dobra. Sprawdźmy, czy będzie jakieś bagno, błoto. Gdzie jesteśmy? Siekiera w łapę. Jesteśmy dosyć, dosyć spadliśmy w dół. Zamuruję sobie obsydian od razu. Zrzucę nam te stalaktyty, ale dobrze, że sobie zamurowaliśmy górę. Jest, mamy Stacha, mamy Stacha. Chciał nas przechytrzyć, ale go złapaliśmy. Zszedł na dół, myślał, że nas zabił już. No niestety, Stachu, za to, że chciałeś nas zabić, muszę cię, muszę cię pokonać, Stachu. I zabijamy. Stachu oddał nam serduszko. O, patrzcie, chłop pisze: gratulacje, wygrałeś najlepsze diaksowe itemy. T P A spocony Gerber. Zobaczymy, czy to prawda. Tepnął nas, tepnął nas. Zobaczymy, gdzie będziemy. Mamy trójząb przy sobie, więc trzeba uważać. Dobra, lecimy w dół. Lecimy w dół, trzeba sobie szybko zamurować. Jest chłop, jest chłop na dole, który nas hituje. Muszę tu sobie rozkopać to. Mam go, mam go. Mamy cię, spocony Amerykanin, spocony Amerykanin. Zginął. A ten kolega nam zlogał. Tepniemy się może do kolejnego. Julian Anski, T P A Julian Anski. Zobaczmy, co ma Julian Anski dla nas. P o, tepnął nas, tepnął nas. Ciekawe, co to będzie, czy jakieś gigabłoto? Patrzcie to, patrzcie to, trzech typów. Trzech, czterech. Czterech ludzi tu jest. Pięciu. O co chodzi? Chłop nas tepnął w jakąś losową bitkę. Ja sobie zakładam na szybko tarczę, spróbujemy ich wszystkich zdropować. Pierwszy Pablo, Pablo pierwszy. Pablo już ucieka, Pablo już ucieka, Pablo ma panikę. Pablo ma refy jednak. Przydałby, przydałaby nam się tu elytra. Jakby to zrobić? Jeszcze nie wiem, jak to zrobić, żeby ich zabić. Ich jest aż sześciu.
Zabiliśmy. Zabiliśmy pierwszego. Czy mi się wydawało? Tak, zabiliśmy. Kolega go chyba zabił. Czy ja go zabiłem? Nie mam pojęcia. Nie wiem, co tu się dzieje. Zabiłem, zabiłem go! jeden po pięć. Ale mi bania już pada. Mam z, nie, mam z niego secika, mam z niego secika na zmianę.
tysiąc za tysiąc pięćset, to?
Tak, tysiąc na tysiąc pięćset. Jak tu przyjdziesz, to mamy więcej killi.
E,
Jeden trzy jest?
Mam trzy na jeden. Ostatni refill. Ja już go mam. Ty nobie. Dawaj seta.
Eleczka.
Czesio, Czesio następną. Zobaczymy, czy Czesio nie kłamał z tym, że dopiero zaczyna gierkę. Czy będziemy w gigabłocie jakimś. I lecimy do błota, lecimy do błota. Ale przeżyliśmy, przeżyliśmy. Czesio jest chyba w szoku, że przeżyliśmy. Spróbuję tam pójść do niego na górę. Mamy Czesia, mamy Czesia. Trójzębem wleciliśmy. Czesio chyba zginie. Czesio chyba zginie, raczej nie zrobił watera. Mamy kolejne serduszko do kolekcji. O, czyli musi być pewny, pewny tego, że nas zabije. Dobra, siekiera w łapę. Gdzie jesteśmy? Jesteśmy, nie wiem gdzie w sumie, ale Dragon chyba trochę... Trochę popsuł. E, na dole jest jakiś chłop jeszcze. Hitnąłem kolegę jeszcze. No, kolegę zabijemy po prostu. Kolega nas muruje. Ja bym chciał tak, żeby ten kolega przyszedł jego. Nie wiem, co tu kolega robi. Kolega chyba ginie. Kolega zginął. Zobaczmy, jakiego miał seta. Patrzcie to. Na nagraniu będzie. W razie nagłej ucieczki. I trzy wykrzykniki.
<laughs>
<laughs> I dobra, Gleba top jeden, Gleba top jeden. Tepaliście do niego? Gleba top jeden.
Nie. Teraz cały czas kopię, stary.
Ja, do, ja dzisiaj jedynie tylko o, panomastyk, kto chce itemy T P A.
O, Gleba top jeden mnie tepnął. Gleba top jeden tepa. Oby nie było giga błota, bo będzie giga słabo. O! Gleba top jeden nie zdąży mnie zamurować. A tu jest trzech ich.
Ej.
Trzech ich jest.
Kasety?
Sety diamentowe. Gonię jednego.
No.
Nie wiem, mam takiego teksturpaka, że to nie widać.
Jak, jak, jak spierdalają, to raczej nie.
<laughs> No plus.
Kolega mu chciał pomóc, nie? Z żelaznym setem, ale taki niepewny. Tylko mnie hitnął raz i uciekł już.
<laughs>
Aha, Gleba top jeden se włączył cheaty.
Gleba.
Gleba, co ty robisz? Tak, myślę, że nie zauważy, że na flyu se podleciał chwilę. O, zginął.
Ja go wy- wyjebię go zaraz.
No i siema, Ister, Ister.
Tepa nas kolejny zawodnik. Tepa nas kolejny zawodnik. O cholera.
No, prosił się to,
Siema. Patrzcie, ile free killi. Ciekawe czy jedno, ciekawe czy jedno granda. Trafili do wody. Jedno, pierwszy. Kogo gonić? Nie mam pojęcia.
Nie dałeś. Chociaż może, albo już jakoś co innego.
Siemano, szczurzy. Elo.
Pamiętaj, że masz torpedę, nie?
Co tam u ciebie?
Dlaczego nie masz na pasku tego?
Oj, papa.
Oddajesz itemy czy nie? Oddajesz itemy?
Nie!
Aha.
Trzeba było go podać.
Dobra, i wylosujemy sobie osobę, która wygra itemki, tego secika i serduszka. I pick random comment. Zobaczymy, kto wygrał. Daj ten sposób na zarobek. Szymon. Szymon, wygrałeś itemki. Zgłoś się do mnie na P V na Discordzie. Masz wszystko w opisie. Dobra, jak chcecie następny odcinek, to dajcie lajka. Jak będzie dużo lajków i komentarzy, zrobimy odcinek następny o zarabianiu na S M P. Elo.